Strzała, Tolo, witam Was na kanale Strzel Se, a jakże? Dzisiejszy odcinek, jakby nie było, na pewno nie jest sexy, tak powiem, ponieważ tyczy się rzeczy bardzo, bardzo ważnej, jeśli chodzi o kontekst strzelania z czegokolwiek. Jest to odcinek, który po prostu musi być na naszym kanale. A chodzi o bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo w strzelaniu z wiatrówek, czy też każdej innej rzeczy, bo można strzelać nie tylko z wiatrówek, ale z łuków, broni palnej, procy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast my się skupimy tutaj trochę bardziej na wiatrówkach. Zanim przejdziemy do meritum, łyczek kawy i lecimy z tematem. Słuchajcie, generalnie jest taka zasada w broni palnej jak B L O S. Myślę, że osoby, które strzelają, czy też miały gdzieś tam okazję zetknąć, zetknąć się ze strzelectwem, mogły o czymś takim słyszeć. B L O S jest to skrót. Jest to skrót od B, czyli broń, L, czyli lufa, O, otoczenie i S, spust. I o ile ma to bardzo duże zastosowanie w broni palnej, to zdecydowanie możemy to jeden do jeden przełożyć też na wiatrówki. Zanim przejdę do omówienia tego zagadnienia, chciałbym Wam coś powiedzieć, ponieważ często jest tak, mam nadzieję, że nie często, przepraszam, natomiast może się zdarzać, że wiatrówki mogą być traktowane przez niektóre osoby nie z należytą uwagą, szacunkiem. Szacunkiem to może złe słowo. Wiecie, o co mi chodzi. Mogą być bagatelizowane, ponieważ no to jest tylko wiatrówka, śrucik jest mały, jaką tutaj mamy energię w porównaniu z bronią palną. Tak, ale mimo wszystko, nawet z takiej wiatrówki do siedemnastu dżuli możemy zrobić krzywdę i to naprawdę dużą krzywdę. Dlatego powinniśmy zachować wszelkie zasady bezpieczeństwa. I jeśli nauczycie się właśnie tych zasad, to kiedyś jak będziecie mieli broń palną swoją, czy też pójdziecie na strzelnicę i pokażecie instruktorowi, że wy wiecie, jak obsługiwać się z bronią palną, przede wszystkim robicie to bezpiecznie, zyskacie w jego oczach, ale w odwrotną stronę, jeśli będziecie robić jakieś głupoty, to być może skończycie strzelanie i powie wam do widzenia. Zachowanie bezpieczeństwa też świadczy o człowieku, jak obchodzi się z bronią. Bronią może tutaj nie do końca dobre słowo. Wiatrówki to nie jest broń, szczególnie jeśli mówimy o wiatrówkach do siedemnastu dżuli, ale niech będzie. Wiecie o, wiecie o co mi chodzi. Ok, zaczynamy, już nie przedłużam. Czyli ta pierwsza literka B. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, żeby znać stan tej swojej wiatrówki, czyli wiedzieć, yy, jak ona funkcjonuje. Przede wszystkim yy, w momencie, kiedy nie wiemy, to nie jest na przykład nasza wiatrówka, strzelamy sobie, gdzieś ta wiatrówka sobie leży, to żebyśmy przede wszystkim na początku sprawdzili, czy ona nie jest załadowana, żebyśmy nie brali tej wiatrówki i gdzieś tam wymachiwali tą wiatrówką na lewo i prawo. Musimy wiedzieć, że ta wiatrówka jest rozładowana i jest po prostu bezpieczna. Najlepiej, jeśli posłużę się przykładem. Słuchajcie, jesteście gdzieś tam ze znajomymi, strzelacie z wiatrówki i wiatrówka sobie leży i ktoś tam mówi, słuchaj, ona jest niezaładowana, możesz sobie wziąć i, i strzelać. Uczulam was, Nie możecie wierzyć jakiejś tam osobie, że ta wiatrówka jest niezaładowana. Musicie sami to sprawdzić. Jak sprawdzić? Najlepiej po prostu wziąć tą wiatrówkę i przymierzyć się, oddać strzał. Jeśli strzał nie padnie i jest nienaciągnięta, to wtedy faktycznie jest niezaładowana. Natomiast nie może być takiej sytuacji, że wybierzecie sobie tą wiatrówkę i tak jak mówię, gdzieś tam machacie tą lufą na lewo i prawo, bo jakby jesteście przekonani, że wiatrówka jest niezaładowana. A co jeśli ta osoba oczywiście powiedziała wam, że jest niezaładowana i on, ona nie kłamała, ponieważ tak myślała, ale ktoś inny wcześniej załadował tą wiatrówkę i odłożył. Może być taka sytuacja? Może, oczywiście. Nie powinna zaistnieć, ale może. Więc B, literka B, znamy stan wiatrówki i traktujemy wiatrówkę tak, jakby była załadowana. L, czyli lufa. To jest bardzo istotne i chyba najważniejsze, ponieważ jeśli nie skierujemy lufy w nieodpowiednie miejsce, to nigdy nic się nie stanie, nawet jeśli byśmy oddali przypadkowy strzał. Nawet jeśli coś by się stało z mechanizmem spustowym i by gdzieś tam puścił, to jeśli lufa zawsze będzie w odpowiednim kierunku, czyli tarcza, kulochwyt, wał, cokolwiek, to nic się nie stanie, nawet jeśli padnie ten przypadkowy strzał. Dlatego zawsze, słuchajcie, zawsze lufa skierowana jest w kierunku tarczy. Jak przenosimy wiatrówkę, to przenośmy ją najlepiej z lufą skierowaną do góry albo w dół. Jeśli podajemy wiatrówkę na przykład osobie, to nie tak, żeby omiatać tą lufą inne osoby, tylko wiecie, po tej linii strzału, powiedzmy, że tutaj mamy linię strzelania, podajemy wiatrówkę, podajemy ją w ten sposób, a nie teraz sorry, że tak zrobię, ale będziecie wiedzieli, o co chodzi, a nie na przykład tak, prawda? Ty, tutaj też są. Adam, muszę się wycofać. O, one są wszędzie, Adam. Słuchajcie, wprawne oczy zobaczą, że zmieniliśmy lekko kadr, ponieważ tam na tamtym miejscu mrówki stwierdziły, że trochę nam utrudnią robotę, więc musieliśmy się ewakuować. No i generalnie o to chodzi. Lufa zawsze skierowana w kierunku celu. W momencie, kiedy odkładamy wiatrówkę, tak, i na przykład kolejna osoba będzie sobie strzelać, czy też odkładamy i odpoczywamy, to odkładamy ją w ten sposób, że lufa także jest w kierunku celu, w kierunku tarczy. Kolejna literka O jak otoczenie. I to ma szczególne znaczenie w przypadku wiatrówek. Już Wam mówię dlaczego. Jeśli chodzi o broń palną, no to otoczenie to jest to, co znajduje się jakby przed nami, tak? No oczywiście też po bokach, ale przed nami, czyli na osi. Zazwyczaj na strzelnicach, na osi niczego nie powinno być. No i pewnie nie ma. Zdarzają się sytuacje, że na przykład mamy otwartą strzelnicę i może przebiec jakieś zwierzę i tak dalej. Więc my musimy zwrócić uwagę na to, co znajduje się przed nami, czyli to nasze bezpośrednie otoczenie. Jeśli chodzi o wiatrówki, to tak jak powiedziałem, ma to znaczenie, ponieważ często strzelamy, na przykład tak jak tutaj, gdzieś tam w lesie, na łące. Może się zdarzyć, że ustawimy sobie cel, a za tym celem coś będzie się znajdować. Jakiś przedmiot, zwierzę, być może ludzie, więc musimy się upewnić, że nawet za celem, za tarczą, za kulochwytem jest bezpiecznie. Wiadomo, śrut leci dosyć daleko. To nie jest tak, że on przebije kartkę na dwudziestu metrach i sobie zaraz spadnie, bo może polecieć pięćdziesiąt i sto metrów dalej. Więc to jest bardzo istotne, żebyśmy się upewnili. Otoczenie to też to jest, kto jest po boku, tak? Musimy zwrócić uwagę na to, żeby osoby, które z nami strzelają, nie wychodziły poza linię strzelania. Mamy lufę i tutaj jest linia strzelania. One mogą się przyglądać nam tak z jednej i drugiej strony, ale ważne, żeby nie wychodziły poza obrys tej lufy. Nawet gdzieś tam z boku. Musimy wtedy je zawrócić i powiedzieć, słuchaj, chcesz oglądać, spoko, ale gdzieś przynajmniej tutaj, za tą lufą. Już nie mówię o sytuacji, żeby ktoś był gdzieś tam dalej, tak? To jest bardzo istotne. W przypadku polskich warunków strzelanie z broni palnej to ma zastosowanie, ale szczególne znaczenie ma na przykład w Ameryce, gdzie jest takie prawo, że możecie sobie wyjechać poza miasto, ustawić wasze cele i można strzelać. Więc tam tym bardziej trzeba, trzeba się upewnić, że za celami nic się nie znajduje, ponieważ broń palna strzela na ogromne odległości. Natomiast w przypadku wiatrówek też ma to bardzo duże znaczenie. Jak na przykład strzelacie sobie na podwórku, to wiadomo, nie ustawiacie sobie kulochwytu przed siatką z sąsiadem, ponieważ przejdzie przez kulochwyt, nie traficie kulochwytu, przejdzie przez siatkę i zrobi komuś krzywdę. Musicie ustawić ten kulochwyt, tarczę, cokolwiek przed jakimś takim bardziej solidnym murkiem z cegieł, z no, czegokolwiek, tak, żebyście mieli pewność, że ten śluz nie opuści waszego podwórka. No i ostatnia literka S jak oczywiście spust. Można powiedzieć, że jeśli nie naciśniemy spustu, te, to nic się nie stanie, pod warunkiem, że wiatrówka nie ulegnie uszkodzeniu i nie strzeli sama. Ale powiedzmy, że to są przypadki bardzo marginalne. Ten spust jest takim naszym ostatnim bezpiecznikiem. Kładziemy palec na spuście dopiero w momencie, kiedy wycelowaliśmy. Przyrządy optyczne, tak jak luneta czy też muszka szczerbinka, są już wycelowane, zgrane z, z celem. Jeśli mamy ten cel na, na muszce, że tak powiem, tak, czyli na krzyżu, to dopiero wtedy palec idzie, wchodzi w kabłąk i idzie na język spustowy i ściągamy spust. Nigdy wcześniej. Bardzo często też jest tak, że w momencie, kiedy ktoś chwyta wiatrówkę, robi to tak, że od razu paluch ląduje do kabłąka. No i co jakby siłą rzeczy idzie na, na spust. Jeśli mamy bezpiecznik w wiatrówce, to dobrze, a co jeśli go nie ma? A co jeśli na przykład gdzieś tam został odbezpieczony? To jest bardzo istotna kwestia. Jak przenosimy wiatrówkę? Przenosimy ją w ten sposób, że palec jest gdzieś tutaj lub ewentualnie nawet tutaj, ale nie w kabłąku, tak? Zapewne widzieliście takie filmy, czy też jakieś tam plakaty do filmów i tak dalej, gdzie pozowali do zdjęć, tak? Pozowali do zdjęć i mieli palec na spuście. Ja nie mówię, że nie można mieć tego palca na spuście, jeśli pozujesz do zdjęcia, ale jeśli pozujesz w takiej postawie, tak, czyli celujesz, wtedy możesz mieć, tak, bo może strzelasz akurat w tym momencie i ktoś ci robi zdjęcie. Inaczej to wygląda, jeśli ktoś, o, trzyma sobie broń w ten sposób i trzyma palec na spuście. Po co to? Albo jakaś inna postawa i palec jest tutaj. To jest tylko pozowanie. Nie musimy mieć tego palca tutaj. To właśnie powoduje złe nawyki.
Więc podsumowując, palec na spust tylko w momencie, kiedy mamy broń wstępnie zgraną, przyrządy celownicze, wtedy możemy położyć palec i ściągać ten spust. Jeśli chodzi o takie dodatkowe zasady bezpieczeństwa, to one tyczą się szczególnie wiatrówek, które strzelają stalowymi kulkami typu B B, które bardzo lubią rykoszetować, jeśli trafią na twardą powierzchnię. Wtedy bezwzględnie musimy używać okularów takich, wiecie, strzeleckich ochronnych, generalnie okularów ochronnych, ponieważ tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o, o śrut, on jest miękki i odkształca się, zazwyczaj nie wraca, tylko odkształca się, gdzieś tam zostaje przy kulochwycie. Inaczej sprawa wygląda właśnie w przypadku tych kulek B B, które jakby nie oddają energii, tylko wracają często w stronę strzelca. Więc tutaj bardzo ważne jest, jeśli strzelacie z wiatrówek długich czy też krótkich, szczególnie krótkich, tak? Bo to one strzelają takimi kulkami B B. Używajcie okularów ochronnych. Nie ma co przedłużać i ostrzegałem na początku, no nie jest to sexy temat, nie jest to sexy odcinek, ale jest bardzo ważny. I teraz tak, strzelacie z wiatrówki, tak? I pewnie jakieś inne osoby będą chciały się przyłączyć do, do zabawy, bo to jest mega fajna sprawa, strzelanie generalnie, strzelectwo. To pamiętajcie, że wtedy wy jesteście takim instruktorem, na was ciąży ten obowiązek przekazania wiedzy o bezpieczeństwie innym osobom. One nie będą wiedziały, że trzeba tak się zachować. To wy musicie przekazać tą wiedzę, to jest bardzo istotne. Wtedy strzelectwo będzie nie tylko świetnym spędzaniem wolnego czasu, ale też przede wszystkim będzie bezpieczne. I na koniec dnia, jak już będziecie chować wiatrówkę do pokrowca, będziecie mieli tą świadomość taką, że wszystko przebiegło bardzo dobrze, było bezpiecznie, nikomu nic się nie stało i można ten dzień strzelecki uznać za zakończony i udany. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie do końca. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Kanał jest nowy, jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, zapraszam do y, zasubowania. Będą coraz lepsze, coraz takie bardziej wartościowe treści yy, i ciekawsze, można powiedzieć, jakieś eksperymenty i tak dalej, więc myślę, że się nie zawiedziecie. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!